Festiwal odbędzie się dwudziestego siódmego czerwca o godzinie osiemnastej w klubie Studio. Ponieważ jest to piąta, czyli jubileuszowa edycja festiwalu, chcieliśmy, aby program festiwalu był bardzo różnorodny, czyli żeby nawiązywał do bardzo różnorodnej grupy nowotworów, jakimi są właśnie nowotwory neuroendokrynne. Tak więc podczas festiwalu wystąpił pan Grzegorz Turnau, kabaret Hrabi, Motion Trio, Edyta Krzemień, Akustyczna Operacja, w tym ja.
Nowotwory neuroendokrynne są to absolutnie nowotwory również, które rozwijają się bardzo wolno. Najczęściej bardzo wolno i mogą się rozwijać w każdej części naszego organizmu. Aktualnie najczęściej są one zlokalizowane w przewodzie pokarmowym, bo aż siedemdziesiąt procent jest zlokalizowanych w przewodzie pokarmowym, ale mogą być w płucach, mogą być w układzie rozrodczym, mogą być nawet w okolicy głowy i szyi, po prostu wszędzie. A wynika to stąd, że pochodzą z tak zwanych komórek neuroendokrynnych, które są rozsiane w naszym organizmie praktycznie wszędzie. Pozytywną rzeczą jest to, że jak leczeniem podstawowym, wyleczającym pacjenta jest leczenie chirurgiczne, to na każdym etapie choroby, nawet tej zaawansowanej, my mamy różne formy terapii dzisiaj i my tych, tym pacjentom y, mamy w stanie coś zaproponować na każdym etapie choroby i znacznie przedłużyć komfort życia i przeżycia. Ten festiwal ma dwa cele. Z jednej strony poszerzenie wiedzy nas wszystkich o tych nowotworach i uświadomienie, żeby ci pacjenci do nas trafiali, a z drugiej strony jest to koncert charytatywny dla fundacji, która istnieje przy oddziale klinicznym endokrynologii i my wykorzystujemy te pieniądze dla celów diagnostyki i terapii, tam gdzie no, na przykład nie możemy tego y, zrobić w ramach refundacji N F Z-u, bo jeszcze te procedury na przykład nie są przeprowadzone, albo ten lek wchodzi jako nowy, albo mamy jakiś marker do diagnostyki, który możemy zakupić z tej fundacji, y, czy też na szkolenie lekarzy. Nie tylko naszych, bo nasi się staramy, żeby szkolili się w klinice, ale na różnego typu konferencje szkoleniowe dla lekarzy.
Myślę, że to jest fantastyczna forma zwrócenia uwagi na bardzo trudne, poważne schorzenie, które jest niezwykle podstępne, które atakuje nas w sposób nieprzewidziany i co najgorsze daje bardzo zróżnicowane skutki, objawy. Myślę, że powinniśmy się jako krakowianie cieszyć z tego, że przy tak poważnych chorobach mamy na podorędziu rzeczywiście wybitną jednostkę, jaką jest Klinika Endokrynologii Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie. To jest jednostka, która od wielu lat w tym obszarze się specjalizuje. Gorąco apeluję do wszystkich Państwa, byście wykorzystali tą jedyną okazję, jaką jest możliwość Zwrócenia się do najlepszych fachowców w tym zakresie, by Was wsparli, pomogli i przeprowadzili Was przez tą trudną chorobę. Muszę Państwu powiedzieć, że efekty leczenia w tej klinice są imponujące, naprawdę na europejskim poziomie i powinniśmy z tego powodu czuć się naprawdę bezpiecznie.